Witajcie, kochani, tutaj wróżka Kamila z szybką, konkretną, jak zawsze tygodnióweczką. Kochani, od 5 stycznia do 12 stycznia zobaczymy, jaka będzie bardzo ogólna energia w tym tygodniu. Wielkie Arkana dzisiaj. Karta Maga. Super, pierwsza akurat karta tarotowa, kochani, no to jest niesamowite. Nowy rok, nowy początek. Karta Maga mówi o nowym początku, czyli w tym tygodniu zaczniemy pewne rzeczy, pewne projekty od początku. Jest to karta manifestacji, kreatywności, twórczości, rozmów. Pewne rzeczy pójdą do przodu, które Wam się wydają, że no, ugrzęzły, prawda? Nie, nie, w tym tygodniu pewne rzeczy ruszą do przodu. Będziecie bardzo twórczy, kreatywni. Jeżeli szukacie pracy, jak najbardziej w tym tygodniu ktoś się do Was odezwie, gdzie wysyłaliście CV-ki, będą rozmowy kwalifikacyjne. Uważam, że zakończą się sukcesem. W stałej pracy też powinno być fajnie, fajna atmosfera, kreatywnie, twórczo. Możecie również spodziewać się jakichś nowych projektów, zadań Wam przydzielonych, także będziecie tak naprawdę zadowoleni. Zdrowie, jeżeli Wam coś doskwiera, pójdziecie do bardzo dobrego specjalisty, który Wam tutaj pomoże. Uważajcie na gardło, kochani, w tym tygodniu. Co dalej? No jeżeli jesteście wróżbitami, jak najbardziej w tym tygodniu Wasza intuicja się jeszcze bardziej tutaj rozwinie. Jeżeli jesteście singlami, macie oczywiście bardzo dużą szansę, żeby kogoś poznać, czarującego, takiego czarodzieja, ale też uważajcie, bo mag, karta maga ma dwie strony. Jedna oczywiście pozytywna, że ktoś tutaj Was zaczaruje, ale z drugiej strony uważajcie na no, fałszywe osoby, które mówią, że są wolne, a potem okazuje się, że nie są i tylko chcą, że tak powiem, wykorzystać. Dla stałych związków powinno być dobrze, ale w tym tygodniu czekają Was ważne rozmowy, bardzo kluczowe. Dobrze, przesłanie anielskie, zmiana kierunku. Zmiana kierunku myślenia, działania, może innego, twórczego, może warto po prostu porzucić stare i wejść w nowe. Dobrze, kochani, życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam, wróżka Kamila.